Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy w ogrodzie u Zuzi Kaszuby. Cześć Zuzia. Cześć, witam, witam, witam.
Cześć.
To trzeba się po młodzieżowemu przywitać. No tak, no w końcu młodzież. Dzisiaj pokażemy widzom wsadzenie ziemniaków tak zwanych do toreb, po prostu do toreb.
Tak.
Oczywiście trzeba zaznaczyć, że one są w różnych kolorach,
W różnych kolorach, różnych rozmiarach. Mamy nawet tutaj zielone, czarne, beżowe.
w różnych rozmiarach. Czarne, beżowe, czyli w zasadzie takie kolory, jakie chcecie, możecie. Mało tego, one mają, może troszeczkę powiem o zaletach, że takie ziemniaki bardzo łatwo, tak jak widać, to jest bardzo mobilne.
Tak.
Wypełniamy sobie do 1/3 takiej torby ziemią, no a później będziemy dalej pokazywać. Co?
Tak, później już z ziemniakami pokażemy.
To zabieramy ziemniakami, zabieramy się do pracy.
Tak.
Potrzebujesz coś ode mnie?
Ja ziemię, nie mam jeszcze ziemi, właśnie do tej...
Ziemię potrzebujesz? No to proszę, to ja ci to troszeczkę pomogę.
Dobra.
Proszę.
1/3.
1/3, tak.
O. Dobra.
1/3 i sobie... Ja przyznam szczerze, że trochę tutaj oszukałem, bo ja już sobie tej ziemi nasypałem, wiesz, żeby było tak ładnie, sprawnie i tak.
No właśnie, ja tutaj więcej roboty mam.
Więcej roboty, ale doskonale sobie dajesz radę.
Ale mniejszą torbę. To też.
<laughs> Słuchaj, damy radę.
Dobra.
A powiedz, Zuzia, ty interesujesz się roślinami? Sadzisz jakieś rośliny?
W sumie to właśnie dobrze tutaj trafiłam. Ja rośliny bardzo lubię. U siebie w pokoju mam nawet dosyć sporą kolekcję takich doniczkowych, ale na balkonie też mam fajne donice, sadzę sobie kwiaty, także moja torba pięknie,
Aha. Czyli to idealne, słuchaj, ja przyznam szczerze, że tej torby ze sobą nie zabiorę, więc od razu powędruję do ciebie na balkon, bo to jest naprawdę fajny system i on jeszcze tutaj ma dodatkową taką zaletę, taką kieszonkę, którą jak już roślina jest gotowa do zbioru, to my sobie możemy tutaj delikatnie to otworzyć.
idealnie.
Oczywiście teraz tego nie będę robił, ponieważ nam się ziemia wysypie, ale tutaj mamy taki podgląd, słuchajcie, tu już te piękne bulwy ziemniaka się wykształtowały i możemy sobie nie wyrywając całego ziemniaka, po prostu cały krzaka otwieramy i podbieramy sobie, bo to się nazywa podbieranie ziemniaków.
Tak. Tak.
No ale to jestem gadułą, zresztą zdążyłaś już się przekonać. To co, zabieramy się do sadzenia. I z takich praktycznych uwag, to do takiej wielkiej torby cztery bulwy ziemniaka.
Zabieramy się do sadzenia. Tak, 4. Do mojej 2 ziemniaki, czyli w sumie jedno opakowanie łatwiej sobie.
Do twojej jedno opakowanie, więc daję Ci możliwość wyboru, bo mamy tutaj mnóstwo różnych odmian ziemniaków, więc...
Tak. Ja sobie biorę różowe, wpadło mi w oko.
O, różowe, no więc to też chciałem ten mój kolor, no nie wybaczam, nie wybaczam, słuchaj.
Pięknie. No, są jeszcze tutaj jakieś różowe.
<laughs> Wiesz co, no to ja pójdę w te żółte.
O, pięknie. Dobra.
To ja pójdę w te żółte.
No i może te białe?
Dobra, tak klasycznie trochę.
<laughs> Widać, klasycznie. Widać, że jestem niezdecydowany, ale słuchaj.
<laughs> Przy takim wyborze.
Przy takim wyborze naprawdę, bo mamy mnóstwo, mnóstwo ziemniaków, sadzeniaków, mnóstwo odmian i możemy tutaj sobie według własnych preferencji wybierać. Ale widzę, że ty nie próżnujesz, idziesz po prostu jak strzała.
Dobra. Ja muszę nadrobić, tak? Tą ziemię.
Słuchaj, <laughs> słuchaj, no tak, to nie są zawody, ale tutaj już takie piękne kiełeczki, widzisz?
Później zaczęłam. No właśnie, u mnie też takie piękne wychodzą.
No i teraz pytanie jest, jak postawić tego ziemniaka, jak go tam posadzić, żeby było dobrze. Słuchaj, można i na leżąco, i na płasko. To nie będzie miało wielkiego znaczenia. Kiełki są w zasadzie wszędzie, po całej roślinie, więc śmiało, nie bójmy się, sadzimy po prostu tak, jak nam to podpowiada instynkt.
Tak, dookoła. O, dobra. Trochę z odstępem może tylko, żeby tak,
Z odstępem, tak, tak, tak. I kolejny etap to je należy troszeczkę przykryć ziemią.
do połowy torby przykrywamy.
Tak. A ja, ty już posadziłaś, a ja jeszcze torbę otwieram.
No,
No, słuchajcie.
wyprzedzam, nadganiam, nadganiam.
Nadganiasz, no słuchaj. No te troszeczkę mniejsze. Ale też urosną spokojnie. A jakie, a dużo tych roślin masz? Jakie? Czyli doniczkowe. Bo tutaj trzeba zaznaczyć, że jesteśmy u was w pięknym ogrodzie.
Mam doniczkowe.
Ale ty masz u siebie w pokoju doniczkowe?
Tak, tutaj ja mam w pokoju, tak, mam doniczkowe w pokoju, mam cały
O.
parapet roślin, nawet dodatkową półkę musiałam ostatnio składać, bo już mi się nie mieściły.
O proszę, no to powiem ci tak, no miód na moje serce, że młoda osoba się interesuje roślinami, czyli jeszcze jest szansa dla narodu.
Wprowadza życie do pokoju.
<laughs> No i fantastycznie, słuchaj, fantastycznie. A masz jakieś swoje ulubione?
Mam nawet taka, uwaga, rzucam profesjonalną nazwą, Monstera Thai Constellation.
O, no nie, no to przecież ją każdy chciał mieć. <laughs>
Tak, to ulubiony mój okaz.
Ulubiona, no nie, no ludzie daliby się za nią zabić.
Tak, no, ja byłam blisko, ja byłam blisko.
No dosłownie, dosłownie, że ludzie daliby się za nią zabić.
Ja byłam blisko.
<laughs> Ale żyjesz, całe szczęście.
No, jakoś mi się udało.
<laughs> Udało się przeżyć, ale co, walka była?
Udało mi się, no. No nie ukrywam.
Była walka, tak, tak, tak.
Szarpanie za włosy było w sklepie.
<laughs> No tak, dzisiaj są takie odmiany roślin, które bardzo chcemy posiadać w swoich kolekcjach. Czyli jesteś zapaloną fanką roślin.
No, można tak powiedzieć, dobra.
No i fantastycznie, no słuchaj, no co prawda ziemniak nie jest tak wytworny jak Monstera, no ale słuchaj, ale frytki będą.
Frytki będą. No, frytki będą.
No to fantastycznie, słuchaj, to po wysadzeniu jeszcze o czym należy pamiętać?
O podlaniu.
O podlaniu. My tutaj sobie to już darujemy, bo nie chcemy tej naszej pięknej tutaj, pięknego stołu zachlapać, ale należy dobrze podlać i uwaga, nie możemy dopuścić do przesuszenia tej całej bryły, ale również trzeba uważać, tak jak zresztą z każdym podlewaniem, żeby nie przelać, żeby nie przelać.
Bardzo ważne. Nie zaleć. Podlewamy codziennie, ale
Jezus, Zuzia, następnym razem to ty w zasadzie możesz poprowadzić.
Duża wiedza, słuchaj, wygadana przed kamerą. To słuchaj, no ty, ja od mamy wiem, że ty się w zasadzie, no przed tą kamerą to już urodziłaś. Od ilu lat jesteś bym powiedział, przed kamerą? O Jezu, 17, czyli się urodziła przed kamerą.
17 już stuknęło na... Tak.
No nie wiem, gdzie jest mama, ale dziewczyna się urodziła przed kamerą. No. Jeszcze, Zuziu, taka jedna uwaga, prawda, bo zapomnieliśmy praktycznie o tym.
Mhm.
Kolejny etap, jak roślina będzie rosła, to co chwilę podsypujemy troszeczkę ziemią, aż do momentu, praktycznie do samej góry, tak?
Tak, tak. Czyli jak nam się pokazuje, mała już łodyga powoli, troszeczkę dodajemy ziemi.
Troszeczkę podsypujemy. Dobrze zrozumiałem.
Tak.
No, słuchaj. <laughs> Słuchaj, wiesz co, nie podam ci ręki, bo mam brudną, ale może się stukniemy, co?
Tak, tutaj pożegnanie ogrodnika, brudnych rąk, ale
Brudnych rąk, ej, ty, ale my się nie umawialiśmy.
no taki przypadek to jest przeznaczenie.
Słuchaj, ja powiem tak, ja wiedziałem, ile masz lat, więc mówię, nie będę chciał tutaj wyjść na jakiegoś starego dziadka, <laughs> więc <laughs> słuchaj, no, bardzo się cieszę.
Przeznaczenie. Pięknie wyszło.
Zachęcamy do uprawy ziemniaków.
Zachęcamy do uprawiania ziemniaków.